Co robimy, ale po polsku.
Co?
No powiedz coś.
Bozo już stary. Nic nie robimy. Siedzimy tak. Dzięki.
Aha, nie mówi się na głos, dobra. Nie, wiecie, co dostałem? Patrzcie, tutaj od ekipy dostałem. Dostałem takie cudeńko. Ale i co, teraz myślicie, że co? No teraz tym będę nagrywać, tak? Że 14%, a nic bardziej mylnego. Widzicie tego wojownika? On jest naznaczony, patrz. On tutaj, to będzie nasz sprzęt do nagrywania, to jest tylko do dzwonienia.
To jest main camera, to jest B camera.
To jest backup kamera, to jest main.
No.
Or I know a fix.
Mów po polsku.
Znam taki fix.
Papa.
Na razie.
Fuble!
O kurde.
Ja go spierdolę.
Co my tu robimy?
Co? Ja piję koktajl.
A co to jest robione?
Nie wiem, bagno.
I to się robiło jakoś tak. Jak to się przeplatało tu, to tu, o. Tak, tylko to musi wyjść na prosto. Czekaj. To teraz wychodzi tak. I tutaj z tej strony to przeplatasz. Tu gdzieś to wiążesz. Albo można zrobić w ogóle tak, że o wiele prostszym sposobem, takim bardziej męskim. Nakurwiasz tak, tu nakurwiasz taki super mały, nie? No i potem już z drugiej strony i tu nakurwiasz super mały. Tak, żeby to było wszerz i wzdłuż, wiesz jak.
No to patrz.
Here, gift for you. Proszę, to prezent dla was. Zrobiony tutaj tak. Próbki tych przyśpiewek. Czy może pan nam jedną zaprezentować jakąś? No. Czy jest pan na rozmowie o pracę aktualnie?
Że teraz jestem?
No.
A, no dobra.
Ale jesteś czy nie?
No nie wiem.
<laughs> Aha, okej. To zaśpiewaj im też tam przyśpiewkę. No nie wiem, jakąś dobrą, no.
Śliski temacik, mówię ci, to jest najlepszy klub drugiej ligi, choć nie jest liderem, Śliski temacik. Śliski temacik na murawie broni tytułu, na żylecie ultras fani, za ich barwy życie by oddali. Śliski do boju, podniesiemy się bez wyjątku, druga liga super sprawa, ale trzecia też ciekawa.
Zajebista.
A masz jeszcze jakieś?
No, mam H18.
A masz takie agresywne jakieś?
Zaśpiewałem.
Coś się znajdzie. Cała Polska jebie, każde miasto, każda wioska, każdy powiat, każda gmina wie, że kurwa świnia, nawet bozdol. Wszyscy krzyczą Matko Boska, cała Makowca.
Ja pierdolę.
Cały Makowca, no i pięknie.
Będziemy zawsze z wami, na dobre i na złe. Śliski to śmierć, śliski to śmierć, podnieś głowę i zaciśnij pięść. Śliski to śmierć, śliski to śmierć, podnieś głowę i zaciśnij pięść.
Ale powiedz widzom w ogóle, o chuj, po co była ta rozmowa?
Ja nie wiem.
No nie no.
Rozmowa była po to, bo będzie wprowadzony produkt tutaj. Ja mam im już mówić, jaki produkt i wszystko?
Możesz mówić.
Będą wprowadzone szaliki kibicowskie Śliskiego Temaciku z przyśpiewkami, z książeczką z przyśpiewkami i tam będą przyśpiewki Śliskiego Temaciku i będziecie sobie mogli kibicować.
O, to jest, ale dużo zamówień, o Jezu! Nie no, Bugi wszystko na bieżąco wysyłał, więc to, że teraz tutaj nie ma tyle zamówień, to jest bardzo dobrze generalnie, bo jakby tu teraz była taka kupa paczek, to by było znaczy, że to są ludzie, którzy czekali w chuj.
Nie, to dobrze. No, a teraz jak jest strona, to nikt nie czeka.
A teraz nikt nie czeka, wszystko jest od razu.
Chyba że czekają, bo kurwa InPost albo poczta zajebie, a tak to się wszystko wysyła od razu, kurwa.
Jak ja bym pracował na poczcie, też bym sobie zajęł taką koszuleczkę elegancką, chłopie.
No to ja też bym zajebał. Techno. Techno.
No kurwa! Kurwa!
A gdzie
Na co ci <laughs> Kurwa mać!
jest kotlet?
Dzieci, nie jedzcie maka, kurwa, i nie jeździcie autem.
A to są cup holdery? W tym aucie?
Co? Nie. Nie ma.
To są wyścigowe auta.
No nie zdążyłeś.
Ale będą jeszcze pewnie to robić.
Czekaj, to ja przepuszczę tu.
Co jest kurwa?
<laughs> Co się kurwa dzieje? Co się kurwa odpierdala?
To jest kurwa.
O kurwa. Ej, kurwa, ale pas.